Czwartym Siadaczka, z piątką Zieliński, z numerem szóstym Hajto, z numerem siódmym Węgrzyn, z numerem ósmym Iwan, z numerem dziewiątym Kowalczyk, z dziesiątką kapitan reprezentacji Jerzy Brzęczek i z numerem jedenastym Trzeciak. Gracze rezerwowi dziś to bramkarz Wyparło, z numerem trzynastym Świerczewski, z czternastką Kłos, z piętnastką Michalski, z szesnastką Czereszewski, z siedemnastką Rejs, z osiemnastką Żurawski, z dziewiętnastką Murawski, z numerem dwudziestym Krzysztof Nowak i z numerem dwudziestym pierwszym Ryszard Czerwiec. Nasz rywal, drużyna Finlandii, w bramce Niemi, z numerem drugim Ylionen, z numerem trzecim Tuomela, z numerem czwartym Hypia, z numerem piątym Ilola, z numerem szóstym Rikahti, z siódemką Reini, z ósemką Valakari, z dziewiątką Kotila, z dziesiątką Kolka, klubowy partner Tomasza Iwana i z numerem jedenastym Johansson. Łatwo by wywnioskować, że zespół Finlandii bez swoich gwiazd Jari Litmanena
Powinni pojawić się w trakcie tego spotkania i oto hymn Polski. Litmanenem, następcą Litmanena, rozpoczynają Polacy w biało-czerwonych strojach. Kowalczyk. Ważne, by podtrzymać passę zwycięską, którą kontynuuje polski zespół. Jest szansa na ósmą wygraną z rzędu, na tysięczną bramkę, choć Janusz Wójcik pytany, gdy spotkał się z polskimi dziennikarzami, powiedział: panowie, to nie jest turniej czterech skoczni, gdzie notuje się rekordy, mnie interesuje gra, mnie interesuje forma piłkarzy, zgranie poszczególnych formacji. Tymczasem Iwan, dobre dośrodkowanie na pole karne, gol! Kowalczyk, ładnie zaczynamy w pierwszej minucie, zdobywa bramkę tysięczną dla Polski. Wojciech Kowalczyk strzelcem pierwszej bramki. Bardzo udany, efektowny początek w wykonaniu Polaków. Uradowani <laughs> ściskają się Tomek Iwan i Wojtek Kowalczyk. Jeszcze nie zaczęło na dobre się to spotkanie, kiedy to właśnie tutaj Iwan atakowany przez Ilole ładnie przeszedł przy linii końcowej. Dobre dośrodkowanie, długo to ćwiczyli na treningach, po dwa dziennie. Tutaj na zgrupowaniu na Malcie niepilnowany Kowalczyk świetnie złożył się, no i bezradny Niemi musi wyjąć piłkę z bramki. Tysięczny gol polskiej narodowej reprezentacji. Ładny, efektowny początek, no i oby tak dalej. Skład Polaków może być nieco zaskakujący, ale też Janusz Wójcik, mając świadomość, że tutaj jesteśmy obserwowani, bo są przedstawiciele ze Szwecji i z Anglii, powiedział, nie chcę odkrywać wszystkich kart. No teraz może być groźnie. Zostawili nasi taką nieudaną pułapkę offside'ową i brawo teraz Kazimierz Sidorczuk.
Ale też i nasi przedstawiciele pojechali obserwować naszych rywali. Edward Kleindienst do Tunezji na mecz Tunezja-Szwecja i Dariusz Śledziewski do Londynu na spotkanie Anglia-Francja. Ósma minuta, jeden do zera prowadzą Polacy po bramce Kowalczyka, tysięcznej w historii występów biało-czerwonych. I rozpocznie Kolka. Sidorczuk niezbyt pewnie, ale teraz naprawia. dwadzieścia minut prowadzimy jeden do zera w kończącym zgrupowanie na Malcie. Test meczu w towarzyskim spotkaniu z Finlandią po bramce Kowalczyka tysięcznej w historii. No i teraz gol dla Finów. No zupełnie nie upilnowali Johanssona Polacy. Nie pierwszy raz przy tym stałym fragmencie gry na polu karnym pozostawiają któregoś gracza bez opieki i w dwudziestej minucie jeden do jednego. Spóźnił się z interwencją Jacek Zieliński. Trzeciak, Brzęczek. Utrzymał się przy piłce, sędzia zastosował przywilej korzyści. Trzeciak do Kowalczyka. Na współpracę tej pary narzekał Janusz Wójcik w pierwszym tym meczu z Maltą. Teraz szansa i brawo! Bramkarz drużyny. To myślę, że to jest właśnie odpowiedź, bo przecież mogą być kontuzje, może być druga żółta kartka. Valakari, Valakari i Kazimierz Sidorczuk. No więcej z gry na pewno mają Finowie. Dość często Kazimierz Sidorczuk interweniuje. Są tutaj zespołem, który gra szybciej, dokładniej, stworzył więcej podbramkowych sytuacji niż nasza drużyna. To powtórka interwencji Sidorczuka. Polacy, szansa. No, nie było tutaj nikogo po tym dograniu Wojtka Kowalczyka, ale pierwsza groźna sytuacja w drugiej połowie, jeśli chodzi o polski zespół, który remisuje z Finlandią jeden do jednego. Polacy, pięćdziesiąta trzecia minuta, Siadaczka i rzut rożny dla Polaków. Podnieśli się nasi gracze rezerwowi. Myślę, że w miarę upływu czasu Janusz Wójcik dokonywać będzie tutaj kolejnych zmian. Iwan. Teraz szansa Polaków. Haj! Przyspieszają teraz Polacy. Brzęczek. Ładnie prostopadle, nie zorientował się Wojtek Kowalczyk. I jeszcze będziemy przy piłce. Trzeciak.
Wyłożenie do Kowalczyka, Kowalczyk, ach, niewiele brakowało. Będzie tylko rzut rożny, ale kolejna ładna akcja Polaków. No, lepsza gra, jeśli chodzi o konstruowanie akcji niż to oglądaliśmy w pierwszej połowie. A to strzał Wojtka Kowalczyka Finowie. Faulowany Kotila przez Kazimierza Węgrzyna i będzie kolejna żółta kartka dla polskiego piłkarza. Kazimierz Węgrzyn był już ukarany żółtą kartką w pierwszej połowie. Kończyć więc będziemy to spotkanie, proszę Państwa, w dziesiątej.